Siemanko, już z Polski nadajemy szybki typ. Dzisiaj finał Euro do lat 21. Niemcy, Hiszpania, ode mnie typek po kursie 3,50. Obydwie drużyny strzelą bramkę i zwycięży Hiszpania. To tyle na temat tego meczu. W Pucharze Narodów Afryki dzisiaj ciężki mecz do grania, ale myślę, że postawię sobie na zwycięstwo Nigerii po kursie tam złoto 85. Myślałem też o kursach na bramki, że poniżej 2,5 w meczach tam Egiptu i Burundi, ale to są za niskie kursy, więc chyba wrzucę spotkanie Kongo-Egipt, że obydwie strzelą bramkę na nie, ale to nie jest aż takie pewne. I w lidze norweskiej stawiam dzisiaj na Molde, który grał u siebie z Brann, które w tygodniu dostało ciężki łomot w Pucharze Norwegii, więc dzisiaj nie spodziewam się po niej jakiejś rewelacji, a Molde cały czas solidnie krok po kroczku u siebie raczej nie zawodzi. Także takie typy ode mnie. Największe nadzieje wiążę z tym kursem na Hiszpanię i obydwie strzelą i to będzie singielek może za jakąś większą stawkę. Pozdrawiam, życzę wielu zwycięstw. Siemano.